Jestem tuż po meczu, który został przeze mnie wygrany. Znaczy przeze mnie, przez moją drużynę, o. Bo ja wpuściłem bramkę, ale była ze spalonego. Dobra, w dupie z tym. Jesteśmy pod stacją Papu i zaraz idziemy testować jedzenie. Kiedyś już byliśmy w stacji Papu, ostatnio byliśmy, trochę się poprawiła, no i zobaczymy jak będzie smakowało jedzenie. Dzisiaj mamy dzień z opadami, a więc żeby to się zmieniło, zostaw suba i lajka.
Mielone jest z kury. Ale może ten zmielony, może mi nie smakuje wszystkie te.
A więc już jesteśmy po zamówieniu. Ja zamówiłem, proszę Państwa, kotleta drobiowego. Fuck. Zamówiłem devolaja. To nie jest kotlet drobiowy, więc zamówiłem devolaja. Nieuchwytna przez kamerę frytki. Dobre?
Bardzo dobre.
Tutaj będzie jedzony kotlet mielony, tu frytki, a tutaj ja jem już kotleta drobiowego, który popatrzcie, ile wypłynął. Patrzcie, jak to wszystko pływa.
Takiego.
Ale moment się ustawili z tymi zniczami, to
Janek, daj ci na morze marchewki z grzybami od mamy.
Zaraz. Z grzybami? Chyba z groszkiem.
Groszkiem.
No bo jak tam nie sama
Jak, dobre? Dobra.